Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na tym filmie zajmiemy się areną prób dla drugiej postaci z kolaboracji, czyli dla Emilii, użytkowniczki sztuk duchowych. Od razu lecimy z tematem, bo już wiadomo, o co chodzi. Te same nagrody, taka sama ilość walk. No i mapka jest taka sama, zaczynamy w tym samym miejscu co Urem. Tutaj będzie nasza walka numer jeden i ustawiamy następującą drużynę, czyli Sonię, czyli Tesku, Emilię, Rowana i Moroa. No i lecimy. Generalnie to zamrażanie na początku jest mega, mega mocne według mnie, bo naprawdę to wybija przeciwnika z rytmu i przy odpowiednich postaciach może naprawdę brzydko się dla niego skończyć. Standardowo będę pokazywał co dwie walki i obrażenia. Tutaj największe obrażenia, największe leczenie u Emilii. No i na dole walka numer dwa. Niestety, tak jak mówię, niekorzystny układ przeciwników, więc tutaj troszkę inna drużyna, czyli Skrek, Anoki, Emilia, Skriat i Anasta. Dali nam zwierzoludzi, więc użyjmy zwierzoludzi, którzy zresztą sobie genialnie poradzą. I to bardzo, bardzo szybko i sprawnie. Lecimy do walki numer trzy. Ona będzie na lewo. No i tutaj niczego nie zmieniamy. Generalnie obie te mapki są według mnie dosyć łatwe. Także używamy tej samej drużyny, tych samych postaci, tego samego ustawienia. Niczego nie trzeba zmieniać w tym przypadku. No i lecimy tutaj w lewy górny róg. I tutaj będzie nowa drużyna. No nie całkiem, bo Skrek zostanie, więc mamy Skrega, Granita, Emilię, Lykę, no i Numisu. Dajmy mu coś od życia, niech też sobie coś tam powalczy. Nie za bardzo przydaje się tak na co dzień, więc chociaż tutaj się wykaże. Zobaczymy zresztą, ile leczenia zrobi. No zrobił całkiem sporo, nie? Nawet więcej od Emilii. Dobra, na prawo walka numer pięć i tutaj niczego nie zmieniamy. Te same postacie, to samo ustawienie. Po co coś zmieniać, jak dobrze działa? I tak jak widać, bez żadnego problemu, szybkie dziesięć sekund. I po zabawie. No i znowu największe leczenie Numisu. No zobaczcie, dać mu szansę. No i chłop się wykazał. I tutaj będzie nasza walka numer sześć i drużyna z pierwszej walki, czyli Sonia, czyli Tesku, Emilia, Rowan, no i Morou. I lecimy. Wyjątkowo pokażę może obrażenia, jako że to jest ostatnia walka.
Chociaż tutaj ogromnej konkurencji Emilia nie ma. Znaczy, no są postacie, które potrafią zrobić obrażenia, ale no jak widać tutaj Emilii nie przebiły, więc zbieramy nagrodę. Zbieramy ostatnią nagrodę na środeczku. No i arena prób ukończona, obie w sumie ukończone. Życzę Wam oczywiście udanych losowań, chociaż nie ma tego zbyt wiele, ale i tak mam nadzieję, że dostaniecie postać premium z tego. Życzę Wam przy okazji miłego tygodnia, miłej reszty tygodnia. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.